Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, dochodowymarketing.pl. Witam Cię w 9. odcinku podcastu, a w dzisiejszym podcaście porozmawiamy o prospectingu w biznesie usługowym. Czym w ogóle ten prospecting jest? Prospecting jest niczym innym jak działaniami prowadzącymi do pozyskiwania osób potencjalnie zainteresowanych naszym produktem czy naszą usługą. Tego typu działania jakby pełnią bardzo istotną rolę w przedsiębiorstwie. Dobrze zorganizowany prospecting pozwala na stałe napełnianie naszego lejka sprzedażowego nowymi kontaktami i zwiększanie rentowności przedsiębiorstwa. Jest to bardzo istotne z punktu długofalowego, ale równie istotne z punktu krótkofalowego. W momencie, gdy działasz, gdy ruszasz z firmą, to masz w zasadzie dwie opcje pozyskiwania klienta: poprzez działania marketingowe i poprzez działania prospectingowe. Jeśli chodzi o działania marketingowe, to z założenia są one nastawione na dłuższy okres, to znaczy okres kilku miesięcy, zanim te treści opublikowane w mediach społecznościowych zaczną generować odpowiedni ruch, zanim zaczną generować odpowiednie zainteresowanie i zamieniać się następnie w zapytania, może minąć tych kilka miesięcy, a Ty potrzebujesz klienta tu i teraz. Zatem co powinieneś zrobić? No powinieneś właśnie zainteresować się prospectingiem. Zanim jednak w ogóle zajmiesz się prospectingiem, powinieneś sobie opracować buyer personę. Jest to warunek konieczny do prowadzenia jakby skutecznych działań prospectingowych, ponieważ im bardziej szczegółowo opracowana buyer persona, tym jakby łatwiejsze jest i działanie, i docieranie do osób konkretniejszych i do osób, które z największym prawdopodobieństwem są zainteresowane Twoimi usługami. Jak zająć się taką buyer personą, o tym w innym podcaście. Dzisiaj powinieneś wiedzieć, że taka buyer persona funkcjonuje, powinieneś ją znać, mieć bardzo dobrze ją zdefiniowaną, bo pozwoli Ci ona oszczędzić dużo czasu i energii na docieranie do osób, które kompletnie nie są zainteresowane naszą usługą czy naszym produktem. Jeśli Twoja firma nie ma żadnego w zasadzie procesu na pozyskiwanie klientów i wdrożenia prospectingu, to każdy z kolejnych handlowców, który pojawi się na swoim stanowisku, będzie to robił na własną rękę, według jakichś metod, które sam zna. Dlatego tak istotne jest, żebyś Ty jako właściciel najpierw zdobył doświadczenie w tym prospectingu, zdobył doświadczenie, wiedział, że ten prospecting działa w Twoim przypadku, z jaką on skutecznością się wiąże. Dzięki temu będziesz miał pewien punkt odniesienia, który następnie możesz zaimplementować do rekrutacji i do oczekiwań względem właśnie handlowców. Będziesz miał też bardzo taką fajną, taki drogowskaz swego rodzaju dla właśnie tych handlowców, co oni mają robić, jak robić zaraz po dołączeniu do Twojego zespołu. Nie będą tego robili na własną rękę, tak jak im się wydaje, tylko to będą robili według konkretnego procesu, który już się sprawdził i wymaga ewentualnie po prostu dopracowania. Na etapie jeszcze działań prospectingowych, wdrażania ich czy pewnych zmian, powinieneś nastawić się na swego rodzaju testy, stawianie jakichś hipotez dotyczących prospectingu. Nie bój się testować, sprawdź metodę A, nie działa, ok, dobra, co w takim razie mogę zrobić innego? Wdrażasz metodę B, metoda B zadziałała trochę lepiej, ok, super. No to na razie działamy na metodzie B. Co jeszcze możemy zrobić, co jeszcze możemy usprawnić, żeby konwersja, powiedzmy, czy odpisywanie na maile, czy wskaźnik inny, który aktualnie mierzysz i na którym aktualnie Ci zależy, wynosił 2 razy więcej. Zatem nie bój się testować, nie bój się zastanawiać nad tym, co można wdrożyć, co można usprawnić, bo długofalowo bardzo mocno Ci to zaprocentuje. Jest dużo firm, które działają na rynku x lat i od x lat piszą maile dokładnie w taki sam sposób, nawet często nie wiedzą, czy te maile działają, czy nie działają i w ogóle się tak de facto głębiej nad tym nie zastanawiają. Jakie korzyści de facto niesie ze sobą prospecting? Główną korzyścią związaną z prospectingiem jest możliwość pozyskania klienta tu i teraz. O ile, tak jak wspomniałem na początku tego podcastu, działania marketingowe są to działania długofalowe, one mogą przynieść klienta za tydzień, za dwa, ale mogą klienta przynieść równie dobrze za pół roku, a Twoja firma za coś musi przeżyć. Dlatego tak też istotne jest robienie działań prospectingowych, bo one pozwalają pozyskiwać klienta tu i teraz, nie odwlekać aż tak bardzo tego w czasie. Natomiast same metody pozyskiwania klientów poprzez prospecting często też są jakby długie, bardzo mozolne. Nie wszyscy, a w zasadzie mało kto lubi te działania robić, bo wymaga to wielu testów, mierzenia różnych działań, różnych komunikatów. Dzięki temu wypracujesz tą właściwą buyer personę i będzie Ci wtedy już dużo łatwiej. Natomiast żeby taką buyer personę wypracować, żeby wypracować model, szablon, wzór maila, który wiąże się z największą skutecznością, to będziesz musiał x maili wysłać, x telefonów też wykonać. Działań prospectingowych mało kto lubi, natomiast dzięki temu, że dają one efekty tu i teraz, warto je na pewno stosować. Nikt nie lubi cold mailingu, nikt nie lubi cold callingu. Te działania są tak bardzo nielubiane, ponieważ jakby odrzucenie jest na porządku dziennym. Handlowiec, który w swojej pracy też wykorzystuje zimne telefony, słyszy w ciągu dnia wielokrotnie słowo nie. Jest to z pewnością przyjemne, jakby jednak wiele handlowców stale zapomina, że klient nie odrzuca handlowca jako osoby, a odrzuca jego propozycję i ofertę. To jest częsty błąd myślowy wielu handlowców. Oni to odrzucenie traktują bardzo osobiście, a de facto klient nie odrzuca ich jako osoby, tylko samej oferty. Natomiast niewiele handlowców sobie z tym radzi, a ci, którzy sobie radzą i uzyskują dobre efekty, nie boją się odrzuceń klientów, nie traktują ich osobiście, jednocześnie stale stawiają sobie nowe hipotezy, testują nowe rozwiązania Dzięki temu zwiększają sobie szanse na powiększenie bazy klientów. Szczegółowo przygotowana buyer persona to przede wszystkim uzyskiwanie lepszych rezultatów naszych działań, generowanie większej ilości jakościowych leadów. Celem głównym działań jest w pierwszej kolejności pozyskanie kontaktu do osób, które wstępnie wyraziły zainteresowanie Twoją ofertą, następnie przeprowadzenie tej całej osoby przez cały proces sprzedażowy aż do finalizacji umowy. Etapy prospectingu dzielimy na kilka składowych. Przede wszystkim punkt pierwszy to jest analiza obecnych klientów i opracowanie ich potrzeb. Kim są Twoi obecni klienci, dlaczego oni kupili, na co zwracają szczególną uwagę, jaki komunikat, który już wcześniej stosowałeś, się u nich sprawdził. Określenie grupy docelowej, prawdopodobnie tą grupę docelową bardzo dobrze znasz, choć to też nie jest pewnik, bo wiele firm wysyłają maile do wszystkich i myślę, że gdzieś coś tam się złapie, natomiast no nie mają sprecyzowanej oferty, często działy, które odpowiadają za wysyłkę tych maili, nie widziały nigdy prezesa firmy. Następnie wdrożenie działań prospectingowych, których celem jest wygenerowanie kontaktu z potencjalnym klientem. Następnie przechodzimy już do procesu ofertowego, czyli przedstawienie oferty, zbijanie obiekcji dotyczących samej oferty, no i finalizacja umowy, zamknięcie transakcji. Tak wygląda to w wielkim skrócie. Dzięki stawianiu hipotez jesteś w stanie jako młoda firma bardzo szybko wspiąć się na wyższy level biznesowy. Często firmy, które są na rynku 25 lat, zastanawiają się, jak to jest w ogóle możliwe, że ta firma w ciągu 3 lat urosła tak mocno i jest już naszą bezpośrednią konkurencją. Prawie na pewno ta firma, która osiągała tak dynamiczne wzrosty, nie bała się jakichś zmian, nie bała się testów i bardzo często wychodziła poza przyjęty schemat. Ten brak obaw przed odrzuceniem i brak obaw przed testowaniem prowadzi do bardzo ważnego punktu i bardzo ważnej myśli, którą musisz sobie wbić do głowy. Drobny detal w prospectingu możesz zadecydować o Twoim sukcesie. Prospecting to działanie, w trakcie którego nawet najmniejszy szczegół może mieć ogromne znaczenie dla skuteczności zakupowej w B2B. Często drobna zmiana, call to action na końcu maila może podnieść wskaźnik odpowiedzi nawet 2, 3, 4-krotnie. Podchodź zatem do wszystkich zmian z otwartą głową, analizuj, zapisuj wszystkie dane oraz wyciągaj wnioski, które pozwolą sprzedawać Ci jeszcze więcej. Jeśli po 10 minutach podcastu podjąłeś decyzję, że tak, prospecting jest dla mnie, no to w zasadzie teraz powinieneś wybrać metodę prospectingową, którą będziesz się posługiwał. Wśród najbardziej popularnych wyróżniamy kontakt telefoniczny, tak zwane zimne telefony, też z pewnością się z tym spotkałeś, kontakt mailowy, tak zwany cold mailing, dodatkowo jakieś działania prospectingowe w mediach społecznościowych, tak, czyli wiadomości gdzieś tam do osób, które przejawiają zainteresowanie naszymi treściami, które publikujemy, które gdzieś tam bardzo mocno w te treści się angażują. Idealnej metody oczywiście nie ma, dostosuj ją do swoich zasobów, do swoich możliwości. W pierwszej kolejności możesz sprawdzić właśnie cold mailing, następnie przejść do cold callingu. To już w zależności od tego, jakie gdzieś tam zasoby posiadasz, jakie posiadasz doświadczenie, bo już być może którąś z tych metod robiłeś i się sprawdziło bądź nie i chcesz wdrożyć nową. Działania prospectingowe w celu poszukiwania oraz selekcjonowania osób często są bardzo czasochłonne. Mimo to prospecting powinien zagościć w każdej firmie na stałe. Może przynieść klienta tu i teraz, a nie tak jak w przypadku działań marketingowych dopiero za kilka miesięcy. Jeśli nie masz jakiejś większej poduszki finansowej, a wysokie koszty stałe, to szczególnie istotne dla Ciebie jest, żeby ten dochód był tu i teraz, a nie za x miesięcy. Dobrze również, abyś Ty, jako właściciel firmy w branży usługowej miał doświadczenie z prospectingiem, ponieważ będziesz miał jasną informację od rynku, że zdobywanie nowych klientów przy pomocy prospectingu działa, wiąże się bądź wiązało się do tej pory z tą skutecznością, będziesz miał pewien punkt odniesienia, który następnie będziesz mógł analizować, usprawniać i też nie pozwolisz sobie wmówić działu handlowemu, że prospecting nie działa, bo sprawdziłeś to na własnym przykładzie, że u Ciebie działało. Nie zostawiaj na pewno handlowców sam, zbuduj odpowiedni proces, aby każdy nowy handlowiec, który do tej Twojej firmy dołączy, wiedział dokładnie, co ma robić, wiedział, w jaki sposób te maile ma pisać, według jakiego wzoru, jakie stosować call to action, wezwanie do działania, jak te maile tworzyć, jakiej mają być długości, jaki komunikat ten mail ma zawierać. Pozwoli Ci oszczędzić masę czasu i energii związane z późniejszą rekrutacją nowych handlowców, bo obecni się nie sprawdzili. Co za tym idzie, oszczędzisz dużo czasu i pieniędzy. To wszystko w tym podcaście. Podcast dosyć krótki, natomiast omawiał w sposób dosyć ogólny wszystkie pojęcia związane z prospectingiem. Warto taki prospecting robić, natomiast tak jak mówię, musisz to odnieść do siebie, do swoich zasobów, które masz. Warto testować, warto zmieniać, tylko te firmy, które nie testują, się cofają. Są firmy, które bardzo intensywnie wykorzystują wszystkie nowinki techniczne, technologiczne i nie boją się zmieniać, nie boją się testować, aż dojdą do pewnych wzorów, pewnych schematów, które bardzo mocno w danej branży się sprawdzają i je już kontynuują aż do skutku, a potem taka firma, która działa na rynku 25 lat, bardzo mocno się dziwi, jak to jest możliwe, że w ciągu 4 lat taka konkurencja im tutaj pod nosem wyrosła, a wyrosła zapewne dlatego, że tamta firma nie bała się testować, wdrażała metody prospectingowe, metody marketingowe na pozyskiwanie klientów, miała długofalowy plan, to wszystko przyczyniło się do sukcesu. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej, chcesz w sposób powtarzalny pozyskiwać klientów do Twojego biznesu, to odbierz darmowy audyt marketingowy. Wejdź na www.dochodowymarketing.pl, znajdziesz tam wszystkie niezbędne informacje oraz darmowy poradnik PDF związany właśnie z pozyskiwaniem klientów. Sprawdzi się on w przypadku zarówno biznesów usługowych, jak i biznesów nastawionych chociażby na e-commerce. To wszystko w tym podcaście. Do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.